Witaj, mój drogi bracie, moja droga siostro. Życzę, aby pokój Jezusa był teraz nad Tobą i całą Twoją rodziną. Amen. Jestem pastor Antoni Júnior i mam dziś dla Was szczególną wiadomość skierowaną właśnie do Ciebie. Słuchajcie, kiedy się tutaj modliłem, aż muszę się powstrzymywać, bracia, bo Bóg pokazał mi coś bardzo mocnego. Widziałem wielu z Was ze złamanym sercem. To niezwykły smutek, lecz taki, który boli w duszy. Wydaje ci się, że nie dasz rady, a co gorsza, nie masz komu o tym powiedzieć, bo tak sądzisz. Ach, ludzie są tak pochłonięci swoimi sprawami i zmartwieniami, że nawet nie zamierzam się przed nimi otwierać. Nawet nie powiem, co się dzieje, bracie. Czasem mąż nie ma żony, przed którą się otworzy, albo żona nie otwiera się przed mężem. Jedną z zalet małżeństwa, którą zauważyłem, jest możliwość liczenia na drugą osobę. To jest mieć wsparcie wtedy, kiedy najbardziej tego potrzebujesz, wiesz? Więc nie bój się, nie wstydź się otworzyć przed kimś. Wiem, że ludzie nie zawsze interesują się twoim problemem i o tym chcę dziś porozmawiać. Zgadza się? Chcę ci pokazać, że masz wyjście, ale może go nie dostrzegasz. A to wyjście jest w Słowie Bożym. Dziś ci to udowodnię, ponieważ Słowo Boże, ponieważ sam Pan Jezus Chrystus jest. Odpowiedź, której szukasz, to właśnie to, czego najbardziej potrzebujesz, nawet jeśli od dawna jesteś w Kościele. Już od dłuższego czasu kroczysz z Panem. Ale chcę ci dziś tutaj przypomnieć, że to właśnie prostota Ewangelii zmienia ludzkie życie. Nie ma znaczenia, bracia, ile ktoś ma wiedzy, ile ma zasobów, czegokolwiek by to nie było, a nawet doświadczeń. Bracia, Ewangelia jest dla nas wystarczająca, nie potrzebujemy niczego więcej. Jak wiecie, na moim kanale mówię tylko o Ewangelii, bo to ona zmienia moje życie. Ponad 20 lat temu nawróciłem się, oddałem życie Jezusowi i wszystko się zmieniło. Mam dziś cel. Chcę wam pomagać. Codziennie spotykam smutnych ludzi, bracia, rozumiecie? Ludzie często zatrzymują mnie na ulicy, proszą o modlitwę i dziękują z wdzięcznością. Wiem, że wiele osób jest bliskich poddania się i porzucenia wszystkiego. Mówią do mnie, pastorze, to wielki smutek i udręka, chciałbym się od tego uwolnić. Co wtedy, bracia? Zwykle mówię tym osobom tak. Zacznij służyć innym, zacznij patrzeć na problemy swojego bliźniego, bo kiedy decydujesz się służyć innym ludziom, wypełniasz Boże powołanie. Biblia mówi w liście do Galatów, rozdział 6, Że kiedy znosimy się nawzajem w miłości, a kiedy mówię znosić, nie chodzi o to, a będę znosił tego człowieka, bo Jezus tak kazał, prawda? Nie, bracia. Chodzi o wsparcie dla ludzi, kiedy niesiesz ciężary innych. Wtedy wypełniasz prawo Chrystusa. Zgadza się? Tak mówi Biblia. A wypełnianie prawa Chrystusa to robienie tego samego, co Jezus zrobił dla nas, bracia. Jezus był tam na krzyżu i miał zdolność modlić się za ludzi, którzy tam byli. Miał zdolność zbawić i rozmawiać z człowiekiem, przestępcą, który był obok niego, i przebaczył temu człowiekowi. I co zauważam? Jezus, on miał pewną formułę, która polegała na tym, że skupiał się na człowieku, nigdy nie skupiał się na sobie. Jezus, zauważysz to. On nie mówił o sobie, chyba że po to, by uwielbić Ojca, i mówił ludziom: błogosławiony jest ten, kto daje, niż ten, kto otrzymuje. Bracia, to jest zasada biblijna. Kiedy poświęcasz się dla kogoś, kiedy poświęcasz swój czas, by komuś pomóc, tak naprawdę zbierasz błogosławieństwa dla siebie. Amen. Zbierasz błogosławieństwa i jesteś szczęśliwszy. To moja rada dla ciebie. A dziś chcę z tobą porozmawiać o czymś, co wydarzyło się przed ukrzyżowaniem. Bracia, dzisiejsze przesłanie jest mocne i nie mogę się doczekać modlitwy za ciebie. Na końcu proszę, nie opuszczaj nagrania. Wiem, że niektórzy się spieszą, możesz trochę przyspieszyć nagranie, ale go nie opuszczaj. Wierzę, że Bóg da ci coś wyjątkowego podczas modlitwy. Dobrze? Proszę, zasubskrybuj mój kanał, klikając subskrybuj pod nagraniem i włącz dzwoneczek obok. Wybierz opcję wszystkie, zwróć uwagę, wybierz opcję wszystkie, żebyś otrzymywał powiadomienia na swój telefon. Kolejne filmy, które wrzucę. Modlitwa poranna, modlitwa wieczorna, a także filmy popołudniowe. Dobrze, więc zaczynajmy, bracia. Jak mówiłem, poczułem w sercu, że wielu z was jest naprawdę bardzo smutnych. To jest smutek, który nie odchodzi, trwa dzień po dniu. Nawet próbujesz uwierzyć, że wyjdziesz z tej sytuacji, ale wydaje się, że to nie mija. Ten niepokój tkwi głęboko w tobie. Najtrudniejsze jest to, że nie masz z kim się otworzyć lub już to zrobiłeś, ale to nie rozwiązało problemu. Albo boisz się przeszkadzać innym w ich codziennych sprawach, bo wiesz, że każdy jest zajęty i każdy zmaga się ze swoimi własnymi problemami. Rozglądasz się i dostrzegasz ludzi, którzy cię kochają. Rodzinę, przyjaciół, braci w wierze. Ale pojawia się też inna kwestia. Często oni nie są w stanie pomóc, bo nie rozumieją, na jakim poziomie toczysz swoją wewnętrzną walkę, więc ta samotność cię nie opuszcza. To boli i boli coraz bardziej. Bracia, czytając dziś słowo, które chciałem przynieść, natknąłem się na znaną wszystkim scenę, ale nikt nie zatrzymuje się, żeby pomyśleć o głębi tego, co tam się wydarzyło, co było momentem. Byłem tam, na Górze Oliwnej i mogę ci powiedzieć, to jest miejsce duchowe. To jest portal Boga w tym miejscu, bo to właśnie tam Jezus On aż pocił się krwią. Tak wielkie było jego cierpienie, jego udręka. A słowo po hebrajsku oznacza tłocznie
Azeite. Vamos entender o que que significa
miłosierdzia. Więc zuchwyceni oni powiedzieć, że Jezus był ukryty w którymś mały park zastępczy. Ale oni są wysokimi facetami ze świata, który odszedł.
peso espiritual que ele carregaria ali na cruz, porque Jesus iria assumir todos os pecados.
Pożary, braterstwo, wasze grzechy, to wszystko przytłaczało duszę Jezusa. Wiecie, co zrobił jako Syn Boży? On nie odizolował się całkowicie i też nie udawał, że wszystko jest w porządku, jak często my to robimy, prawda? On po prostu zawołał swoich najbliższych przyjaciół, Piotra, Jakuba i Jana, i był wobec nich całkowicie szczery. Zobacz, co napisano w Ewangelii Mateusza 26, 38-40. Jezus powiedział tak: Och, moja dusza jest przygnieciona smutkiem aż do śmierci. Zostańcie tutaj i czuwajcie ze mną. Wtedy poszedł trochę dalej, upadł na twarz i modlił się. Ojcze mój, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, jednak niech się stanie Twoja wola, a nie moja. A potem wrócił do uczniów i zastał ich śpiących. Nie mogliście czuwać ze mną nawet jednej godziny? Powiedział do Piotra. Spójrzcie na to, bracia. Pierwsza lekcja, jakiej udziela nam Jezus, to, że okazywanie bólu nie jest oznaką słabości, lecz dowodem na to, że jesteś człowiekiem. Prawda? Jezus pokazywał tam swoje człowieczeństwo. Więc to kłamstwo, że wierzący nie smuci się, albo że wiara oznacza, że zawsze musisz się uśmiechać, bracie. Już na przykładzie Jezusa ta myśl upada, bo to Chrystus jest autorem naszej wiary. On powiedział: moja dusza jest przygnieciona, czyli On to poczuł i przeżył. Praktykuję to. Już będę się modlił.
Companhia. E ele falou para os discípulos: vigiem aqui comigo. Mas, irmãos, aí vem a parte que talvez se conecte com a sua dor.
Tylko scenariusz możliwości etycznych. Jedno jest pewne. Jezus się tam modlił, a potem wrócił i co znalazł? Uczniowie i wtedy Ewrę ze specjalizacją w zarządzaniu, co jest bardzo ważne. Agueira Velho Bracia to nie dlatego, że byli źli. Nie, to nie dlatego, że nie kochali Chrystusa. Nie. Ale prawda jest taka, że nie mieli zdolności duchowej ani emocjonalnej, by zrozumieć głębię tego, przez co przechodził Jezus. Więc ból Chrystusa w tamtym momencie był bólem wyjątkowym, a jego proces był czymś wyjątkowym tylko między nim a Ojcem. I być może właśnie w tym miejscu znajduje się teraz twoja dusza, jak powiedziałem na początku kazania, może próbujesz rozmawiać ze swoim współmałżonkiem w małżeństwie o zmęczeniu, o smutku, przez który przechodzisz, a ta osoba nie potrafi tego zrozumieć. Gdy próbujesz zwierzyć się z trudów służby, słyszysz tylko: Jesteś błogosławieństwem, Bóg cię używa, ale bracie, tylko ty wiesz, co to jest, tylko ty rozumiesz, czym jest ten ból. I bardzo często obwiniasz się, bo myślisz, że powinieneś być silny i twardy przez cały czas. Myślisz, że musisz być szczęśliwy przez cały czas. A to nie zawsze tak wygląda. Tak, bracia. Dzięki Bogu mam tutaj Thais, moją żonę. Zawsze się przed sobą otwieramy, co bardzo nas wzmacnia. Zacznij wyrabiać ten nawyk w małżeństwie, zanim powiesz, pastorze, to niemożliwe. Nie znasz mojego męża ani żony, nie wiesz, jak bardzo on jest skupiony na sobie, bracia. Spróbujmy. To jest coś, co trzeba ćwiczyć. I oczywiście, jeśli chcesz mówić, musisz też być gotowy, żeby słuchać. Prawda? Nie baw się telefonem, kiedy druga osoba rozmawia, ale poświęć uwagę, spójrz w oczy, poświęć czas. Nawet jeśli sądzisz, że marnujesz czas, jeśli robisz to dla Pana, jak dla Boga, On to widzi i cię wynagrodzi. Amen. Chwała Bogu. Rozumiesz przesłanie? Wiem, że są tu osoby, które być może zastanawiają się, ale pastorze, co mam więc zrobić, jeśli nawet osoby, które mnie kochają, nie potrafią mi pomóc? Czy będę już zawsze sam z tym bólem? I właśnie tutaj, bracia, pojawia się objawienie, które zrobi całą różnicę w twoim życiu. Wróćmy do sytuacji Jezusa z uczniami. Biblia mówi, że gdy Jezus zastał ich śpiących, nie zrobił z tego skandalu. On się nie poddał. Zrobił to, czego musimy się nauczyć. Przestał oczekiwać od ludzi tego, co tylko Bóg mógł dać. Zapamiętaj to, co mówię. Wiem, że dziś ta wiadomość poruszyła cię. Nie oczekuj od ludzi tego, co dać może tylko Bóg. Amen. Jezus wrócił do modlitwy. Znów się pochylił twarzą do ziemi w miejscu tłoczni i miażdżenia i szukał jedynego wsparcia, które nigdy nie zawodzi. Alleluja. I wiesz, co się stało? Niebo odpowiedziało. Bracia, Ewangelia według Łukasza mówi nam, że kiedy ludzie spali, niebo było całkowicie przebudzone, ponieważ anioł pojawił się z nieba, aby wzmocnić Jezusa. Amen. Łukasz, rozdział 22, mówi dokładnie o tym. Widzicie, bracia, pomoc nie przyszła od bliskich, lecz z góry. I ten schemat widzimy, że powtarza się w Biblii, ponieważ wiele lat później apostoł Paweł pod koniec swojego życia przeżył coś bardzo podobnego. Biblia mówi, że był wtedy w Rzymie. On stawał przed sądem, ponieważ wkrótce miał zostać skazany na śmierć i wtedy został sam. Bracia, poczuł się opuszczony przez wszystkich. Sprawdźcie, co napisał w ostatnim liście, w 2 liście do Tymoteusza, 4, 16, 17. Powiedział tak.
Nikt mnie nie wsparł przy mojej pierwszej obronie, wszyscy mnie opuścili, ale Pan stał przy mnie i dał mi siłę, chwała Bogu. A więc, bracia, to jest wzorzec, który istnieje w Biblii i dlatego przechodzisz przez to samo. Apostoł Paweł powiedział, że wszyscy go opuścili, ale Pan pozostał przy nim, może bracia. Ludzie opuścili Pawła, ponieważ bali się, że zostaną zabici. W tamtym czasie była bardzo wielka prześladowanie, tak samo jak prześladowano Jezusa i robiło się coraz ciaśniej. I w ten sam sposób wróg twojej duszy, szatan, może knuć przeciwko twojemu życiu, próbując cię powalić. A nawet sam Bóg dopuszcza to ciśnienie, aby sprawdzić, co jest w twoim sercu. Amen. Czasami Bóg pozwala ludziom zasnąć, żebyśmy w końcu obudzili się na Jego obecność. Czasami Bóg dopuszcza ciszę wokół nas, żebyśmy w końcu usłyszeli Jego głos. Pozwól, że ci coś powiem. Nie każde opuszczenie, którego doświadczasz, jest odrzuceniem. Czasami to przygotowanie od Boga. Amen.
Você está entendendo isso?
Napisz w komentarzach, co Bóg do ciebie mówi, bo wierzę, że to jeszcze nie koniec. Duch Święty dokona tu jeszcze wielkiego dzieła w tym filmie, więc zostań, dobrze? Bracia, Bóg musi nas nauczyć jednej rzeczy, że żebrzemy od innych. Wiecie, bracia, tylko On może nam dać powołanie i to, co najlepsze, bo Bóg nas kocha. Ale dopóki będziemy zależni od miłości ludzi, dopóki będziemy zależni od pochwał, od szacunku, bracia, utkniemy w połowie drogi. Musimy wiedzieć, że wykonując dzieło Boże, nie powinniśmy niczego oczekiwać w zamian. Nie oczekuj niczego od ludzi, bo są omylni i często egoistyczni. Nie każdy chce naszego dobra. Powiedzmy sobie szczerze, bracia, twarda prawda jest taka, że są ludzie, którzy nawet się cieszą, gdy widzą, że jesteś smutny, bracia. Trudno o tym mówić, ale sam tego wielokrotnie doświadczyłem. Nie tylko wśród chrześcijan, ale wszędzie ludzie są skomplikowani. I musimy nauczyć się patrzeć w górę, patrzeć na Jezusa. I dlatego, jeśli dziś jesteś smutny, chcę cię zaprosić, idź do stóp krzyża, szukaj Pana z całego serca. Wierzę, że nie jesteś tu przypadkiem, może mnie nie znasz, ale dziś trafiłeś na ten kanał. To pierwszy raz, gdy mnie słyszysz, ale zapraszam cię, szukajmy Pana razem. Codziennie rano i wieczorem zamieszczam modlitwę, to prawdziwe błogosławieństwo. Dołącz. Tu jest jak w rodzinie, wiesz? To miejsce, gdzie naprawdę Bóg czyni cuda. Mogę tylko dziękować Panu, ale zanim się pomodlimy, chcę Ci powiedzieć, żebyś szukał Boga w intymności. To jest taka intymność, bracia, którą można znaleźć tylko wtedy, gdy jesteśmy w dolinie, w Getsemani, w tym miejscu decyzji. To miejsce, gdzie Duch Święty działa mocniej, a aniołowie Pana pomagają nam, bo Biblia mówi, że umacniali Jezusa.
I wiecie, dlaczego tak postąpił? Bo dzieło Boga w życiu Jezusa nie było jeszcze skończone. Bóg miał dla niego krzyż, ale też zmartwychwstanie. Jezus pokonał śmierć, grzech i diabła, abyśmy mogli być z Nim na zawsze. Taka jest wola Ojca, byśmy zaludnili niebo. Bracia, jestem pewien, że Bóg bardzo cię kocha. I już to udowodnił tam na krzyżu Kalwarii. A teraz ty musisz dać Mu odpowiedź, dobrze? Więc będziemy się modlić. Bardzo chcę, żebyś skupił się na tej modlitwie, otworzył swoje serce, jeśli to konieczne, jeśli to potrzebne. Nie wstydź się łez, ale zaufaj jedynemu, który może odpowiedzieć na twoje modlitwy. Amen. W jedynym, który może zabrać ten ból z twojej piersi, ten smutek, który wydaje się, że nigdy nie odchodzi. Wiem, że Pan może uczynić ten cud dziś w twoim życiu. On może cię całkowicie uzdrowić. Amen. Zamknij oczy, a po modlitwie proszę, podziel się. Ludzie bardzo cierpią, bracia, a ty możesz być światłem i błogosławieństwem dla wielu. Wysyłając tę modlitwę przez WhatsApp, dobrze, zamknij oczy i pomódlmy się. Alleluja, Panie, mój Boże i mój Ojcze, chcę Ci podziękować, Ojcze, za to potężne słowo, które nam dziś przekazałeś. Dziękuję Ci, Boże, bo Twoje słowo jest żywe, skuteczne i ostrzejsze niż obosieczny miecz. Jestem pewien, Ojcze, że to słowo głęboko przeniknęło życie moich braci. Alleluja! I wierzę, Ojcze, że dziś jest czas cudu. Wierzę, że dziś, Panie, już nas odnawiasz, Panie. Wiem, Ojcze, że wielu tutaj, alleluja, jest smutnych, przygnębionych, ale sam Pan powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście zmęczeni i obciążeni, a ja dam wam odpoczynek dla waszych dusz. Chwała Bogu. O Ojcze, czy widzisz ból, którego nikt inny nie widzi? Ta łza, która jest wylewana w ukryciu, ten cichy krzyk duszy kogoś, kto czuje się zdruzgotany w środku? Ojcze, modlę się teraz za tego syna, za tę córkę, którzy czują się strasznie samotni pośród tłumu, którzy już próbowali podzielić się swoją walką, swoim zmęczeniem, swoim niepokojem, ale napotkali sen obojętności, ten sen ludzi, którzy nigdy nie zrozumieją, przez co przechodzimy. Och, alleluja, Ojcze, Twoja obecność jest pośród nas, Panie. Och Boże, przebacz nam, Ojcze, za wszystkie razy, gdy żebraliśmy o wsparcie u ludzi, zamiast szukać oparcia w Tobie, Panie. Wybacz nam pychę, Panie, naszą chęć bycia silnymi, upór i niechęć okazywania się przed Tobą. Mało się modlimy, Panie. Złam w nas, Duchu Święty, wszelką zależność od ludzkiej aprobaty, każdą potrzebę bycia rozumianym przez wszystkich. Naucz nas, Ojcze, biec we właściwe miejsce.
Certo, a tua presença.
Ojcze, jak nie zostawiłeś Jezusa w Getsemani, nie opuszczaj nas. Poślij, Panie, swoich aniołów, by nas podtrzymali i wzmocnili. Wołam tam, gdzie ludzka pomoc nie sięga. Ojcze, niech Twoja łaska obficie spłynie na nas. O Boże, proszę, niech niebo objawi się teraz. Wejdź do tego domu, Ojcze, do tej rodziny, Boże. Czuję duchową oziębłość w tym miejscu. Ale niech to się zacznie, Ojcze, od życia tej kobiety. Niech to się zacznie od życia tego mężczyzny. Panie Boże, nie zostawiaj ich samych, Ojcze, na tej pustyni. O Panie, o Jezu, wołam do Ciebie, Panie. Jezu, podtrzymuj swoje dzieci, Panie. Są tu osoby, Jezu, które myślały o śmierci, próbowały odebrać sobie życie. Jezu, nie pozwól tej osobie ulec bólowi. Ojcze, w imię Jezusa wypędzam wszelkiego ducha śmierci, wszelkiego ducha smutku, udręki, samotności i depresji, które zniewalają Twoje dzieci. O mój Ojcze, niech każde kłamstwo wroga szepczące tej osobie, że jest sama, nikomu na niej nie zależy, niech wszystko upadnie. Panie, czy Ci zależy? Tak, jesteś tutaj. Niech każdy łańcuch zniechęcenia zostanie złamany, niech każda twierdza goryczy zostanie zniszczona przez moc, jaka jest w tym imieniu. A jeśli jest tu ktoś, mój Ojcze, kto modli się ze mną, a jeszcze Cię nie zna, Panie, który dźwiga ten ciężar sam, nigdy nie powierzając życia Jezusowi. Chryste Ojcze, proszę, niech ta osoba teraz naprawdę odda Ci swoje serce, życie i przyszłość. Alleluja! Drogi bracie, siostro, kiedyś odmówiłem modlitwę oddania, którą teraz chcę, byś i ty odmówił. Moje życie zmieniło się na zawsze, bo Jezus jest wierny. Gdy Go wezwałem, przyszedł mi z pomocą. On zmienił moją historię. Uwolnił mnie od nałogów i więzów. W duszy dziś jestem wolnym człowiekiem, błogosławionym człowiekiem. Bardzo chcę, żebyś ty też to otrzymał, a przede wszystkim błogosławieństwo zbawienia. To nie ma ceny. Więc jeśli naprawdę chcesz oddać swoje życie Jezusowi, to jest twój moment. Amen. Powtórz te słowa za mną, dobrze? Módl się z sercem i wiarą. Wierzę, że dziś Jezus zapisuje twoje imię w Księdze Życia. On cię zbawi tam, gdzie teraz jesteś. Módl się tymi słowami. Panie Jezu, uznaję, że jestem zmęczony i przytłoczony. Moje serce jest smutne, Panie, ale jednocześnie mam nadzieję i oddaję Tobie moje życie, moją przyszłość w Twoje ręce. Panie Jezu, przebacz moje grzechy. Jestem słaby, jestem grzesznikiem, ale wiem, że umarłeś na krzyżu za moje grzechy i zmartwychwstałeś trzeciego dnia, aby mnie zbawić.
Jezu, zapisz moje imię w Księdze Życia, ulecz moje rany, zmień moją historię. Panie, Ty znasz każde z moich próśb? Odpowiedz, Panie, na moją modlitwę i ocal mnie. Jezu, chcę być z Tobą dziś i na zawsze. W Twoje imię, Jezu, modlę się i dziękuję Ci za wszystko i chcę Ci powiedzieć: kocham Cię, Panie, zostań ze mną, amen. Wierzę, że Jezus wszedł w wasze życie, moi bracia. Teraz Ty, mężczyzno lub kobieto, niezależnie czy chodzisz do kościoła, jeśli oddałeś życie Jezusowi, jesteś zbawiony. Przyjmij to. Nie pozwól, żeby wróg cię oszukał. Nie, ponieważ Jezus obiecał, że każdego, kto do Niego przyjdzie, nigdy nie odrzuci. A Biblia mówi, że w niebie jest święto, gdy grzesznik się nawraca, więc przyjmij swój cud, bo już jesteś zbawiony. Duch Święty teraz mieszka w tobie i już nigdy nie będziesz sam, nigdy więcej nie będziesz sam. Jezus zawsze będzie z tobą aż do końca wieków. Dobrze? Niech Bóg cię obficie błogosławi, kocham cię w Chrystusie. Chciałbym tam być, przytulić cię mocno i powiedzieć, że Bóg jest dobry, a diabeł do niczego. Miłosierdzie Pana trwa na wieki, niech Bóg cię błogosławi. Jeśli nie spotkamy się tutaj na ziemi, spotkamy się w wieczności z Jezusem. Tam będzie wieczne błogosławieństwo i radość. Amen. Bóg cię błogosławi. Do zobaczenia w następnym filmie. Uścisk. Cześć. Mogę o coś zapytać? Czy zauważyłeś, że często w życiu nie wszystko idzie po twojej myśli? Czujesz się wtedy zagubiony i sfrustrowany, myśląc, że nie zaznasz szczęścia. Jest tyle problemów, z którymi się zmagasz. Problemy w związkach, problemy rodzinne, brak pieniędzy i wiele innych rzeczy, które cię zniechęcają. I to osłabia twoją wiarę. Wiesz, dlaczego to wszystko się dzieje? Jest jedna rzecz, która na pewno sprawia ci trudność. I to właśnie to powstrzymuje cię przed życiem w pokoju, harmonii i dobrobycie. Nie stosujesz zasad Słowa Bożego. Wiem, że się starasz, ale wydaje się, że kiedy próbujesz zrozumieć Słowo, czujesz się zagubiony i sfrustrowany. Dlatego chcę ci coś powiedzieć. Tysiące tańczących. Okej, pusto. Trenuję. Bardzo. Ty się udełus. A twoje życie stało się o wiele szczęśliwsze i bardziej błogosławione. Rozumiem, przez co przechodzisz i jak bardzo cierpisz. Sam także czułem się zagubiony. Wiedziałem, że powinienem więcej się modlić i czytać Biblię, ale nie potrafiłem, co frustrowało mnie, aż do chwili, gdy Jur zaczął walczyć. Odkryłem sposób, by wzrastać w mojej drodze z Bogiem. I po tym, jak udało mi się to zrobić, moje życie się zmieniło. Z wody w wino. Przemiana była tak wielka, że dziś jestem w stanie pomagać tysiącom i tysiącom ludzi każdego dnia. Chcę, abyś zobowiązał się wobec siebie i Boga, że zastosujesz wszystko, o czym powiem w tym filmie. Dobrze?
Najpierw musisz modlić się i właściwie czytać Biblię, aby mogła wejść do Twojego serca, przynieść upragnioną zmianę i wpłynąć na Twoje zachowanie. Wiem, że często nie wiesz, co robić, bo Twoje serce jest smutne, zmartwione i zagubione. Wiem też, że często czujesz się sfrustrowany, bo nie masz siły, żeby iść dalej. Przez wiele lat żyłem tak samo, więc wiem, co to znaczy. Zmieniło się to, gdy zacząłem patrzeć na Słowo Boże prosto i praktycznie. I ta podróż sprawiła, że moje życie zmieniło się tak bardzo, że dziś jestem tutaj, pomagając tysiącom ludzi odnaleźć pokój, harmonię i kierunek. Bracia, nie mogłem zatrzymać tego tylko dla siebie. Nie mogłem zachować tej wiedzy dla siebie. Dlatego napisałem 3 książki, które pomogą Ci nauczyć się prostego, praktycznego sposobu szukania Boga i osiągania rezultatów. Pierwsza książka to Chwila z Bogiem. Nakarmi Twojego ducha w taki sposób, że poczujesz ogromne pragnienie szukania Boga. W tej książce zrozumiesz Słowo w bardzo prosty sposób i to wzmocni Twoją wiarę w Niego. Przeczytasz jedną wiadomość na każdy dzień roku, pamiętając, że wszystkie te wiadomości są podzielone tematycznie, abyś mógł od razu sięgnąć po to słowo, którego najbardziej potrzebujesz. A druga książka to Życie modlitwy. Ta książka zmieni Twoje uczucia, Twoje emocje, wskaże kierunek Twojemu życiu. Zauważysz, że codzienność stanie się lżejsza, bo modlitwa uspokaja serce i przynosi ulgę duszy. Amen. A w tej książce znajdziesz też modlitwę na każdy dzień, a wszystkie są podzielone według tematów. Na przykład jest modlitwa na lęk, modlitwa na depresję, modlitwa na niepokój, poczucie winy. Ty, który musisz dziś podjąć decyzję, w każdym razie wszystkie te modlitwy bardzo cię wzmocnią w twojej drodze z Bogiem. I na koniec jest książka Minuty Pokoju. To książka, która zmieni twoje postawy i poprowadzi cię tak, żebyś już nigdy nie czuł się zagubiony. Książka Minuty Pokoju oferuje proste i szybkie zadania do codziennego zastosowania. Biblia mówi, że wiara bez uczynków jest martwa. Amen. Chcę, by każdy z was miał dostęp do codziennego duchowego pokarmu. Udostępniam te 3 książki w formacie cyfrowym, żebyś miał do nich dostęp gdziekolwiek jesteś, czy to na swoim telefonie, czy na komputerze. Oto wszystko, bracia, w świetnej cenie. Ty także przyczynisz się do tego, by nasze duszpasterstwo docierało do większej liczby osób z przesłaniem Ewangelii. Wystarczy wejść na www.jornadadafe.com.br, która właśnie pojawia się na ekranie. Klikniesz teraz w link, który znajduje się tuż pod tym filmem, w opisie. Dobrze, to bardzo szybkie, bezpieczne i od razu otrzymasz na swój e-mail moje 3 książki w formie cyfrowej, żebyś mógł zacząć swoją przemianę już dziś, dobrze? Więc kliknij w link, który znajduje się tuż pod tym filmem. Niech Bóg Cię mocno błogosławi, serdecznie pozdrawiam.